Wreszcie dotarła do mnie DHL-em długo oczekiwana paczka. Przyszedł do mnie nowiutki Wini. A to jest unboxing Winiego. Essa. Wini ma na sobie kominiareczkę od 100%, bardzo stylową. Pod nią się kryje sferyczny kineskop, trochę więcej niż 5,5 cala. Nie jest to jakość HD, 4K już na pewno nie. Trochę może blada, ale dalej działa. Wini <clears throat> ubrany jest w patriotyczną bluzę od 100%. Przypominam, pierwsza patriotyczna marka w kraju i nadal jedyna, która ma polską nazwę. Taka oto bluza. Pod nią się kryje żartobliwie <clears throat> brzmiący t-shirt Ćpaj Sport. Wini jest przyodziany również w spodnie z kolekcji Logo Sapiens z taką zabawną małpką. W Nike jakiegoś tam modelu, nieważne jakiego, z pomarańczowymi wstawkami, doskonale pasującymi do pomarańczowego sznurka. Jak również <clears throat> w majtki, również firmy 100%, zasłaniające układ rozrodczo-kloaczny. No i skarpetki zmieniane codziennie. To właściwie tyle a propos samego opakowania. Jaki Wini jest, sami widzicie. Niestety okazało się, że nowy Wini to w sumie chyba stary Wini. Sprawdzimy parę podstawowych funkcji, czyli baterię. Zwiększę mu trochę prędkość przesyłu danych.
Niestety już na samym początku zaczyna szurać i rzęzić, ale jeszcze trochę. Niestety <clears throat> bateria jest dosyć słaba, WINI szybko się męczy. Jest to stary model, tak zwana cegła, która nie mieści się w kieszeni. Sprawdzę jeszcze szybciutko procesor. Zadania matematyczne dla, a co tam, ósmej klasy. Mat coś tam PL. Pierwsza klasa, szósta. Jest tylko szósta, nie wiedzieć czemu. A chuj, nie będzie szósta. 1 przez 6 plus 6 przez 11 równa się... Kurwa, jak to się liczyło? 1 szósta plus 6 jedenastych. Uff, nie wiem. Procesor też, jak widzicie, nie jest <clears throat> najnowszej generacji. Cóż mogę powiedzieć? Okazało się, że mamy troszeczkę odwrotną sytuację, jak mieliśmy w przypadku unboxingu Z5. Tam była taka sytuacja, że w gównianym opakowaniu mieliśmy świetny produkt. Tu niestety muszę przyznać, że w doskonałym opakowaniu mamy, sami widzicie, jaki produkt. Na koniec jeszcze chciałbym tylko dodać, żeby nikt nie mylił unboxingu z rozpakowywaniem się. Essa.